Mnie się wydawało, że właśnie miłość między dwoma mężczyznami, no, że to jest pewnego rodzaju fantazja, fikcja, że to nie, nie może się w życiu zdarzyć. Wtedy byłem kompletnie zielony, właściwie niewiele wiedziałem. Byłem nafaszerowany raczej takimi stereotypami. No to było naiwne przekonanie, że z homoseksualizmu można wyjść.
Ale potem
Życie to zweryfikowało.
tak, życie to zweryfikowało, bo naszym bohaterom, bohaterom naszych reportaży towarzyszyliśmy. Z niektórymi z nich się po prostu zaprzyjaźniliśmy. Ja w mojej przyjaźni z Alicją, bohaterką mojego reportażu, przyjaźni, która trwa też już ponad dziesięć lat, miałam takie bardzo ciekawe momenty również związane z moją wiarą. Ja pamiętam, kiedy Alicja po raz pierwszy przyjeżdżała do mnie ze swoją partnerką. Gdzieś w tyle głowy miałam taki dylemat, no jak to jest, czy to jest, czy ja jako e, osoba wierząca jakby mogę traktować, że to jest wszystko okej. Kiedy obserwuję ją i widzę, jak wielkim wsparciem jest dla niej jej partnerka, jak naprawdę obie pracują nad swoim związkiem, jak no, pełne oddania jest to miłość. Chcę powiedzieć, że to jest dla mnie no, coś niezwykle budującego, coś niezwykle radosnego. Co więcej, kiedy Alicja była w takim momencie, nazwałabym to no, ogromnej wewnętrznej burzy, mierzenia się ze swoją wiarą i swoją homoseksualnością i takiej wewnętrznej walki, to właściwie nasza relacja przyjacielska była trochę taką relacją krzywą. To ja byłam kimś, kto wysłuchuje, kto pociesza, kto wydobywa z jakichś e, dołków. E, natomiast od kiedy Alicja pogodziła się z samą sobą, kiedy uznała, że jej homoseksualność nie jest przekleństwem, jest po prostu jej naturą. E, I kiedy weszła w szczęśliwy związek trwający już kilka lat, to właściwie nie ma już takich sytuacji. Ta relacja jest teraz już relacją symetryczną. My rzeczywiście nawzajem siebie wspieramy. Ja już nie mam poczucia, że ja muszę ją tak jak dziecko chronić. Mam poczucie, że ona jest bardzo partnerska.
Tak, no, dla mnie kluczowe było doświadczenie związane z młodym człowiekiem, o którym pisałem reportaż właśnie wydrukowany w tej pierwszej książce, który pochodził z bardzo porządnej katolickiej rodziny, związany był z ruchem oazowym, był bardzo religijny. Śledziłem jego ewolucję Ewolucji jego poglądów, jego przekonań religijnych. Cały czas był człowiekiem wierzącym, nie odszedł od Kościoła, nie odwrócił się od wiary, ale zyskał jakąś suwerenność wewnętrzną. Uznał, że, pamiętam rozmowy z nim, że Bóg stworzył go jako istotę seksualną, on konkretnie jest homoseksualny i on ma prawo zgodnie ze swoją naturą swoje człowieczeństwo realizować. Ma przyjaciela, z którym już razem mieszkają i bardzo się dobrze czują. Zaprosiliśmy z żoną ich obu. Pamiętam doskonale ten wieczór, była kolacja, opowiadali o swojej, o swoich wspólnie spędzonych wakacjach we Włoszech, między innymi o wizycie w Weronie, o historii Roma i, Romeo i Julii. Potem pokazywali zdjęcia i na jednym ze zdjęć był młodszy z nich Darek i wtedy Łukasz mówi, a to jest moja Julia, z takim wzruszeniem. I oboje z żoną żeśmy to bardzo dobrze przyjęli. I potem po tym spotkaniu Łukasz do mnie powiedział, wiesz, Czarku, to spotkanie dla nas było bardzo ważne, dlatego że ani ja, ani Darek nie możemy swoim rodzicom przedstawić swojego przyjaciela, a dzięki wam przeżyliśmy coś takiego jakby wieczór zaręczynowy. Przekonałem się już bez żadnych wątpliwości, że możliwe jest budowanie miłości, związku opartego na miłości, na dzieleniu życia, na wzajemnej trosce, lojalności i związku, taki, związku takiego satysfakcjonującego między dwoma mężczyznami. A po drugie, że to nie wyklucza życia wiarą. Oni obaj są religijni, chodzą na msze, modlą się wspólnie.
Co więcej, mówiłeś, że Darek pod wpływem Łukasza pogłębił.
Tak, Darek pod wpływem Łukasza zbliżył się do praktyk religijnych, bo był takim, powiedzmy, tradycyjnym katolikiem, w takiej rodzinie był wychowany. Także to jest dla mnie bardzo ciekawe doświadczenie. W tej chwili po y, przemyśleniu, a przede wszystkim po spotkaniu się właśnie z żywymi ludźmi i, i z ich doświadczeniem, y, uważam, że sformułowanie katechizmu, że sama skłonność homoseksualna jest y, wewnętrznie nieuporządkowana, co w języku kościelnym znaczy tyle, co zła, prowadząca do zła, zła moralnie.
Że to jest coś właśnie stygmatyzującego osoby homoseksualne, nie tylko w oczach społeczeństwa, ale w oczach ich samych. Jakie szczególne nieuporządkowanie jest jeszcze jak gdyby udziałem osób homoseksualnych. Tego, tego nie rozumiem i to sformułowanie w katechizmie uważam, że jest, jest krzywdzące.
Mam takie marzenie, ponieważ wiem, że dla osób homoseksualnych, które są osobami wierzącymi, chodzą do kościoła, jest czymś bardzo bolesnym, że no one tam bardzo często czują, że muszą być w ukryciu. Ja chciałabym, żeby one nie musiały być w ukryciu i żeby czuły, że dzięki temu, że, że również wtedy, kiedy nie będą w ukryciu, żeby ci, którzy będą koło nich stali, chcieli im przekazywać, tak jak każdemu innemu, znak pokoju. Takie minimum.